A jeżeli dzisiaj tutti frutti napisane i nawet komunista mówi, niechby ten Franciszek mówi, Chrystusa głosił. Komunista z Rosji, z Moskwy, komunista stoi na programie i mówi, niechby on, a on marksizm głosi. Komunista dobrze wie, co głosi.
Czy jeden papież może zmienić prawo obowiązujące i ustalone przez poprzednika? Przecież to jest jedna i ta sama władza papieska, chociaż wykonywana przez dwie różne osoby, a podobno równi nie mają władzy nad sobą. To też jest prawo kościelne. Więc czy Paweł szósty w tym kontekście mógł cokolwiek zrobić? Już nie mówię o zmianie rytu, tak bardzo demontującej ten ryt, ale czy jakikolwiek inny papież później następujący, bo wiadomo, jakieś tam zmiany były w mszy Piusa piątego, były wprowadzane, byli Klemens, Urban podobno, ale czy może w ogóle od strony takiej typowo prawnej, legalnej dojść do takiego, powiedzmy, zamachu, takiej podmiany?
Faktycznie każdy papież, bo czas idzie, Kościół jest w przestrzeni. On jest wieczny, ale znajduje się w przestrzeni, znajduje się w przestrzeni ludzi. Zmienia się sytuacja polityczna, ekonomiczna, układ życia ludzkiego. I Kościół musi też reagować na te rzeczy, powiedzmy, jak kiedyś Chrystus mówił, co wam mówi, po kryjomu rozgłaszajcie na dachach. No, wtedy mogli myśleć jak? Wejść na dach i krzycz z dachu, że Chrystus to powiedział. No więcej ludzi usłyszy z dachu, czym powiedzmy, jak głośno krzyczy, nie? Ale dzisiaj można powiedzieć tak. Jeżeli jest internet, dlaczego nie mówicie biskupi prawdę, którą wam Pan Bóg dał mówić? Nie możecie zmieniać nauki Chrystusa. Chrystus jasno, konkretnie mówi do swoich uczniów apostołów. To jest, to jest priorytet, to jest fundament, tego nie można zmienić nigdy. A Chrystus mówi tak: posyłam was jak owce między wilki. Bądź prości jak gołębie, a chytrzy jak węże. To znaczy, nie posyła nas jak wilków do owiec. Wilki to dzisiaj władza. Każda władza na świecie to jest wilki. A każdy ich podwładny to jest, to jest owieczka. Bo jakby władza była tak jak ojciec państwa, nie? Jak mówi się, tam mówi, mówili Turki Atatürk. Ojciec tureckiej nacji, ojciec. Był on ojciec czy nie, ale Atatürk. Dlatego stąd pochodzi. Ata. To kazachski, to turecki wyraz, ojciec. Dlatego jeżeli władza jest prosto, nie służy ludowi, a jest prosto banda ludzi zebranych, pięknie mówiących, tak mówił nawet Ratzinger, mówił, że jeżeli władza nie wykonuje posługi dla ludzi, dla dobra ludzi, to jest banda.
Czy ona banda będzie strzelać ludzi, czy zabijać, będzie wsadzić do więzienia, czy będzie uwijać w bawełnę głupoty i będzie im wgadywać tak jak makarony, spaghetti na uszy, a nie, a nie mówić prawdy do nich. Tak samo papież. W historii Kościoła też był papież heretyk, który poddawał się tym, to było chyba, nie wiem, czy siódmy wiek, czy jaki tam, no to można zbadać w historii, bo tutaj nie jestem historykiem, nie będę tam wchodził w te... I, i on był heretykiem, potem nikt jego nie ogłosił heretykiem przy życiu. A tyle było posłuszeństwo. Wszyscy widzieli jego współpracownicy, że on głosi herezję, ale jest taka sprawa, że jeżeli prawdziwy wybrany papież, nikt jego nie może sądzić w tym życiu, tylko Chrystus. Koniec. Bo to nie jest papież z ustanowienia ludzkiego, a z ustanowienia Bożego. A jeżeli z ustanowienia Bożego, no to on powinien być podporządkowany Bogu, a nie brać ludzkie jakieś bzdury, gadaniny i potem wydawać to, że to Boże sprawy. Jeżeli papież tak robi, to on postępuje jak heretyk, <clears throat> schizmatyk albo apostata. Dzisiejszy Bergoglio nie postępuje jak ten, który wykonuje agendy, którą Chrystus dał Piotrowi. Co Chrystus mówił do, do apostoła Piotra, stawiając jego pierwszym papieżem? On mówił tak: Piotrze, diabeł chciał was przesiąść jak pszenicę, a ja modliłem się za ciebie, za Piotra, żeby nie ustała twoja wiara. A ty, nawracając się, utwierdzaj braci w wierze. Chrystus modlił się za niego. Znaczy Piotr też musiał uczestniczyć w tym, żeby szukać siły u Chrystusa. On nie mógł nie, nie rozumieć, że on jest namiestnikiem Boga na ziemi. Każdy papież powinien taki być. Jeżeli papież głosi herezję, to on jest namiestnikiem kogo na ziemi? Chrystusa? Nic podobnego. On idzie na, na jakieś kontakty z diablem. Na jakieś geszefty z diablem, a trzeciego nie ma Boga. Jest diabeł i Bóg. Bóg i diabeł. Wszystko. A trzecie, jak Chrystus mówi do swoich uczniów, idźcie, nauczajcie tak, tak, nie, nie. A co, co ponadto, to od diabła jedzie. Jeżeli mówicie, że to jest zło, to znaczy, to jest zło. Jeżeli mówicie, że to, to można, znaczy to można. Ale musicie brać z Chrystusa, z Pisma Świętego, jak to było przez wieki, a nie od siebie samych. A jeżeli dzisiaj tutti frutti napisane i nawet komunista mówi, niechby ten Franciszek mówi, Chrystusa głosił. Komunista z Rosji, z Moskwy, komunista stoi na programie i mówi, niechby on, a on marksizm głosi. Komunista dobrze wie, co głosi. No i, i wszystkie, którzy dzisiaj robią, powiedzmy, analiz tego tutti frutti, no to, to jest katastrofa. Nic, nic tam nie ma horyzontego, nie ma nic wziętego od Boga. Wszystko od Pachamamy, od, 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 od świata, od ekologii, od zrównoważonego rozwoju, wszystko od masońskich haseł O N Z-owskich.
Jezus imię pada raz, tylko w kontekście historii, kiedy Jezus umywał nogi apostołom przywołany.
Tak jest. Tym bardziej to wszystko idzie od tego, z, tej, z tego malowidła Leonardo da Vinci, czy tego raczej nie Leonardo, kogo?
Michała Anioła. Michała Anioła?
Michała Anioła. Także tam Bóg stwarza człowieka, tam nie ma dotknięcia palca do palca. A to, a to Michał Anioł był uczniem tego Leonardo da Vinci i tamty był masonem, może wtedy inaczej się nazywało, i on też był w takim duchu. I dlatego masoni dzisiaj wzięli ten, to malowidło stworzenia i tak samo Kościół bierze to samo, powszechne braterstwo, że Bóg stworzył człowieka i dał jemu fruwać wolną Amerykanką, co chcesz, to rób. A potem wrócisz do nieba i wszystko będzie dobrze. Dlatego taki świat tak się rozwija. Oni chcieli podpisać raczej w Watykanie, to jeszcze w maju miesiącu, ale było koronawirus, nie, da, nie, nie dano tego podpisać było. Bo tam mieli być i Żydzi, i muzułmanie, i, i buddyści, i protestanci. Powszechne braterstwo. Nie może być powszechnego braterstwa bez Chrystusa. To jest fikcja. To jest agenda diabelska, masońska. Masony to jest wierni wykonawcy diabła i jego postulatów, jego przepisów, ze względu na to, że mają władzę i pieniądze. To ja się do nich zawsze zwracam, masoni, ja nie jestem waszym przeciwnikiem. Wasze przeciwniki, wasze grzechy i diable, któremu służycie. Nawracajcie się. Będziecie mi jeszcze dziękować kiedyś, jak, jak nie spóźnicie się nawrócić. A jak spóźnicie się, będziecie w piekle smolę nosić jeden drugiemu. Nawracajcie się, wy bogaci, wpływowi, ale nie macie, nie macie nic. U Boga nic nie macie. A to wszystko zbutwieje. Mól zeżre, złodzieje skradną i zbutwieje to wszystko. Na to to polega. To wszystko Pismo Święte, nic, ja nic o siebie nie mówię.
A czym, księże arcybiskupie, jest tradycja i co jest jakby kontrastem i opozycją do tradycji? Czym jest tradycja Kościoła i co tak naprawdę ją definiuje, ale w odwrotny sposób?
Tradycja Kościoła to pochodzi od apostołów. Pierwsi apostolowie, oni widzieli Chrystusa, oni dotykali Jego, oni słyszeli Jego. Oni widzieli Jego. Tak jak, jak apostoł Jan mówi, my, my nie możemy nie mówić tego, co dotykali nasze, nasze uszy, co słyszeli, co, co dotykali nasze ręce. My, my, my widzieli dawcy, dawcy życia. I oni mówili to wszystko, Ewangelia to jest największy sprawdzian. Nie ta Ewangelia nowa dzisiaj, a mówi się o tym, że Żydzi nie chcą, żeby w Ewangelii było to, że oni zabili Chrystusa. To trzeba to wyrzucić. No i Bergoglio na, na to się zgadza. Na to się zgadza, Żydzi już nie będą winni, że oni zabili Chrystusa. Ale to, że Żydzi są wpływowi, mają pieniądze, mają władzę, to im nie pomoże.
No bo oni nie mają, nie mogą Pana Boga za nogi chwycić, nie mogą. Oni mogą wszystko na świecie zepsuć. Koronawirusem, szczepionkami, tymi jeszcze różnymi chipami. Oni mogą to zrobić, bo oni mają władzę. Wojsko, wszystko, policja, służby specjalne, wszystko w ich rękach. Oni mogą spacyfikować każdą owcę, ale oni nie mogą zabrać ducha, jeżeli ten duch jest. Król miał cały harem kobiet, ale chciał jedną kochać, a ona, a ona nie chciała go kochać nawzajem. I on nawet król mógł, mógł jej oddać pół królestwa, a nie mógł ją, ją zmusić do miłości, bo ona jego nie kochała. On był dla niej brzydki, przewrotny i niemiły. A on jakoś wyczuł miłość do jednej z nich, chociaż miał haremy całe. Każdy dzień była inna. Na śniadanie jedna, na obiad druga, na kolację trzecia. Tak, tak samo i diabeł, on postępuje tak. Dzisiaj oni, oni żerują na tym świecie, robią co chcą. Z dziećmi, gwałcą dzieci, krew piją dzieci, wszystko inne. To krew w żyłach stygnie, co się, co się, co się dzieje na świecie. Oni tym wszystkim żyją, bo diabeł im więcej nic zaproponować nie może. Natomiast jeżeli by na stolicy Piotrowej siedział prawdziwy apostoł, prawdziwy apostoł musi być podporządkowany tylko Chrystusowi, żadnym władzom ziemskim i, i nawet duchownym. Bo duchowni też podchodzą do człowieka, każdy człowiek ma swoje słabości. Każdy człowiek, nawet papież ma swoje słabości. Musi też gdzieś, jak to się mówi, kichnąć, może, musi coś jeszcze, głodny może być, jakieś bolączki odczuwa. Nie powinien był Benedykt szesnasty siedzieć z każdym i rozmawiać jak Jan Paweł drugi. A on abdykował. A teraz za karę widzi, co, co robi Bergoglio po nim.
No właśnie, a dlaczego Benedykt szesnasty to zrobił?
Za karę.
Wiedział dokładnie, jaki no. będzie efekt, jaki skutek. Na pewno była presja z strony właśnie środowiska, tym bardziej, że on chwilę po wyborze na stolicę Piotrową powiedział: módlcie się za mną, za mnie, żeby wilki mnie nie pożarły, nie wystraszyły.
No pożarli. Pożarli.
I co? I poddał się, a wiedział dokładnie, jaki następca przyjdzie.
Pro... Profesor, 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 nawet jego sylwetka taka profesorska, taka, taka miła, taka, jak to się mówi, taki dobry, dobry wujek taki. A ty nie możesz być dobry wujkiem, ty musisz być walczący. Walczący do końca. Piotr też, zobaczmy, uciekał z Rzymu, kiedy szedł po trupach swoich współbraci e, katolików e, i dlatego papież nosi czerwone buty. Niektórzy śmieją się <laughs> czerwone buty. Bo to na znak tego, że Piotr szedł bosymi nogami po krwi tych męczenników zabitych. A oni się śmieją pacholki, bo nic nie, nie rozumieją, na czym to polega. Czy biskup powinien nosić czerwone skarpetki? Tylko dlatego, że właśnie to jest pamiątka tego, tego męczeństwa. To wszystkie te gesty powyrzucali i przyjęli agendy, to, co Luter napisał. A Luter wyrzucał wszystko. Zerżnął drzewo katolickie półtora tysięcy lat, które było, i wstawił takie tam jakieś ga-, gałęź, która dzisiaj wyrosła na pięćset lat.
Czyli można powiedzieć, że Benedykt szesnasty po prostu tak jak się gdzieś tam słyszało, zszedł z tego krzyża swojego, prawda?
Zszedł z krzyża i on powiedział o tym, że a ja chory, a po mnie może przyjdzie inny. No to właśnie to jest jego słabość. Asysten-, on z-, on, em, e, zabronił asystencji, ja by tak powiedziałem, o-, odważam się powiedzieć, zabronił asystencji Ducha Świętego działać w nim. On nie mógł nie, nie rozumieć, że musi trwać do końca. Jeżeli ja rozumiem to, co mówię dzisiaj, wiele rzeczy, wiele nie rozumiem. Prosto nie dlatego, że nie rozumiem, bo może nie byłem u źródła różnych dokumentów. A on to wszystko wiedział. On dwadzieścia siedem lat siedział przy Janie Pawle drugim, czy tam może mniej, ale szereg lat. On te wszystkie zakulisy wiedział, czym to pachnie wszystko. I dlatego, kiedy wchodził, mówił, żeby wilki mnie nie pożarli. A kiedy się poddał, oczywiście oni jego tam zaczęli przez pieniądze, nie dawali mu do Watykanu, machinacje robili. On nie wiedział, co z tym zrobić. Ale jakby oddał się Bogu, to Pan Bóg znałby, co zrobić. Ważniejsze jest oddania, co mówi Chrystus. Czy jak Syn Człowieczy przyjdzie na ziemię, czy znajdzie wiarę u ludzi? Czy wierność będzie? Ty trwaj do końca, bądź wierny, a reszta zostaw Bogu. A jak ty na swoim stanowisku nie jest wierny i nie trwasz, no to diabeł podbiera to, co odpadło. Niech od razu zaczyna uwijać inaczej. Pająk, który ma pajączynę, to on czatuje gdzieś tam w ukryciu. A jak mucha tylko dotknęła tej pajączyny i trzęsie się na nią, pająk przychodzi, obwija mocniej, wypija krew, potem wyrzuca, jak nikomu niepotrzebny. Tak samo z tych biskupów, ich wykorzysta władza, masoni wykorzystają i wyrzuca jak psów. I potem będą mówić, oni nam służyli. Oni nam robili to, co my chcieli. Dlatego papież jeden następujący po drugim może coś zmienić w Kościele, ale nie rzeczy, nie rzeczy podstawowe, nie rzeczy, które powiedzmy doktrynalne. Jeżeli do, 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 doktryna o niepokalanym poczęciu, ona musi trwać niezależnie od tego, jaki papież potem będzie. Niezależnie. Nie może tego papież zmienić. A jeżeli jakieś, jakieś niuanse, powiedzmy, jakieś tam upiększenia czegoś, bo kiedy, kiedyś powiedzmy były, były czasy, kiedy nie było specjalnego e, powiedzmy nabożeństwa, e, adoracji Najświętszego Sakramentu. Może byli takie czasy, gdzieś tam było, nie było. Jeżeli to potem jest i ważne, i, i widoczne, daje rezultat dla wierzących ludzi, trzeba to dalej trwać, a nie wyrzucać. Jeżeli spowiedź, komunia święta, e, msza święta, to jest ważne dla wzrostu duchowego, dzisiaj biskupi tego zabraniają. Oni zabraniają. Władza zabrania czy nie, to my, ona wprost nie mówi o tym, a biskupi to piszą dekrety.
Wygląda na to, że władza sama decyduje i że wcale, znaczy władza kościelna, że nie jest wcale zmuszana przez władzę świecką do tego.
No ale a to tak. Nie, ja, ja, myślę, ja myślę, że tutaj w Polsce jest gorzej. Władza, władza kościelna, biskupi na tyle jest związane z władzą świecką, na tyle jest powiązania krzyża i miecza, że po prostu oni zniewoleni, albo wszyscy znają ich przeszłe rzeczy różne i dlatego boję się wychylić, żeby nie być potem oskarżeni, żeby publiczność nie dowiedziała się, o co chodzi. I tak publiczność się dowie.
Bracia Sekielski znowu znajdą przyczyny, żeby każdego z nich potem ubeki im powiedzą, kogo znowu trzeba rozpracować, i rozpracują.
Czyli tradycja, to jest ta tradycja apostolska, można powiedzieć, bo ja wyczytałam z mężem w katechizmie znowu Piusa Dziesiątego, że to jest niepisane Słowo Boże tradycja.
Tradycja to znaczy, to, ja by tak powiedział, to jest, to jest wprowadzenie w życie tego wszystkiego, co Jezus nauczał i potem to dawanie do przykładu. Dlaczego my mówimy przykłady świętych? Dzisiaj w Kościele ani ksiądz, ani biskup nie mówi o, o przykładach świętych. Nie mówi o świętych. Ja nie wiem, czy oni w ogóle czytają jakiego świętego dzisiaj, czy oni czytali coś o nim. Nie ma kazań na te, te tematy. My nie mamy, nie mamy przykładów. My mówimy, że ta, tam taki ym, jakiś tam człowiek w Polsce jest ważny, pomnik jemu stoi. Pięknie, coś on walczy może za interesy polskie. Pomnik stoi. Trzeba zbadać historycznie, czy on był wierzący, czy niewierzący, to już inna sprawa. A tak samo, jeżeli żywoty święte, to te, które naprawdę umierali, byli skazani na śmierć, krew przelewali za Chrystusa. Faktycznie to jest, to jest kontynuacja i w jakiś sposób e, takie pokazanie jakby, jakby nowe, nowe karty e, tego, co było na początku. Bo Chrystus wczoraj, dzisiaj i na wieki ten sam. On się nie zmienia. Dlatego nie może się zmieniać jego, jego, jego działania tamtejsze, a dzisiaj będzie inaczej. Dzisiaj inne czasy, mówi biskupie. To głupota. To masońskie, no, masońskie hasła. Żadne czasy nie mogą, nie mogą nas e, odłączyć od Chrystusa i mówić nam mówić coś innego. Dlatego ta tradycja jest kontynuacja, bo ja też nie widziałem apostoła Pawła, ale ja czytam jego, jego pisma, niezafałszowane. Dzisiaj trzeba wierzącym szukać te książki, stare książki, dosoborowe, bo te posoborowe to jest po prostu nie do czego. Taki był ksiądz Maliński w Polsce, który tam pisał dla dzieci. Wszystkie byli zachwycone, katechezy na jego tle robili, a on okazuje się tam protestantem był. Wdrążał do katechizmu róż, różne protestanckie rzeczy. To jest prawda. A, a, a o tym nikt, nikt tego nie mówi. Jak się dowiecie, to będziecie mieć. Kiedyś, kiedy strażnik był, kiedy miasta mieli warowni, strażniki stali na każdym tam zakręcie, to jak ktoś z nich zaspał, był rozstrzelany czy zabity publicznie za to, bo on narażał wszystkich ludzi na zginięcie. A każdy biskup, każdy ksiądz jest strażnikiem u ludzi, do których jest posłany. Strażnikiem nie tego, żeby oni jedli i pili, oni sami sobie poradzą z tym, a żeby ich nauczyć, co, co im ważniejsze jest, bo nie jedzenie i picie jest ważne, a zbawienie jest najważniejsze.
My powinni się przekształcać w Boga. Jak Pismo Święte mówi, bogami jesteście i jak apostoł Paweł mówi, nie ja żyję, a Chrystus we mnie żyje. On już zmieniony jest na Chrystusa. Dlatego dzisiaj zmienionych na Chrystusa trzeba szukać w dzień ze świecą. Mało ich takich jest. A tych takich jakichś ni do czego, ni do rzeczy, które psują to wszystko, no to to ich widać. Jeżeli, jeżeli powiedzmy Polonia Christiana zrobili akcję stop komunii na ręki i jakieś księża, wiele księży napadają na nich i mówią, że to, że to fekalia, wy napisali fekalia dla ludzi, że to jest, że to jest, że jesteście fanatycy. I księża tym mówią. Ale przykro, nie chcę nawet nazwiska mówić, nawet Marianin jeden mówi takie rzeczy, bzdury takie. To, to wtedy co to jest? Kogo, kogo trzeba słuchać? Takiego księdza? Nic podobnego. Nic podobnego.
No właśnie, a jak wyglądała ta pobożność eucharystyczna w Polsce? Bo wiemy, że już od dziesiątego wieku tak naprawdę, tak jak Polska istnieje, pobożność wyglądała w jeden i ten sam sposób, nie, niezmienny. Właśnie na kolanach i, i do ust klęcząco przyjmowano Komunię Świętą. I w pierwszych wiekach tak naprawdę usprawiedliwione było tylko dzięki, poprzez prześladowania. Z racji prześladowań i przyjmowanie na rękę.
Tak jest.
A tak generalnie to było tępione przez Kościół i wszystkie po kolei sobory od Saragossy po ten sobór chyba w sześćset pięćdziesiątym Rouen, yy, Kościół generalnie nazywał to obraźliwym wobec Pana Boga. I jak to teraz ludziom wytłumaczyć? Że tak jest, że Kościół nie może zmienić zdania Duch Święty, nie? Że raz coś powie na soborze, jest asystencja Ducha Świętego, on nie może sam sobie przeczyć.
Ja powiem prosto, masoni kościelni, znaczy nawet w Polsce, jeżeli jeszcze przed grudniem miesiącem w Polsce rozdawała się komunia na kolana i do ust, zresztą co pisze w, swojej, w swoim pis, pisaniu, opusie swoim pisze tam e, biskup Adam Balabuch, że komunia w Polsce na, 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 do ust się rozdaje. No to rozdawaj do ust. To on nie, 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 nie rozważa po tym, jak trzeba do ust, co to znaczy, jak to znaczy, a on rozważa, jak na ręki pchać. On rozważa, jak na ręki pchać. On pisze to, co biskupi polscy wymyśleli. To jeżeli tyle wieków w Polsce było na kolana i, i do ust rozdawała się komunia święta, o tym mówi kardynał Sara, że to jest największy atak diabła przeciwko Eucharystii, komunia na, na ręki, że kardynał Sara za, zachęca e, wiernych ludzi przyjmować jednak komunię nie na ręki, a do ust. Jeżeli mówi się o tym, że dzisiaj e, rozdając komunię świętą na ręki, ludzie na tyle znieczuleni do sakrum, że oni przyjmują to tak jak biszkoty. Jak jakieś tam e, ktoś, mama dała dziecko zjedz tam, i on bierze i je. On nie rozumie, co to chodzi.
I to jest znieczulenia. Kardynał Sara o tym mówi, a ja kiedyś na niektórych programach mówiłem o tym, że my pisali, ja byłem na synodzie dwa tysiące piątego roku po Eucharystii, dwa tysiące piąty rok. I akurat tam zmarł Jan Paweł drugi, już był Benedykt papieżem, a to było w październiku dwa tysiące piątego roku. Ja wystąpiłem, to powiedziałem, że Ojcze Święty, pokornie Cię proszę, wróć do Komunii Świętej na kolana i do ust, bo wiele ludu Bożego cierpi z tego powodu, że komunia rozdaje się niewłaściwym sposobem i że jest profanacja, banalizacja Najświętszego Sakramentu. I ten, i ten list był napisany z Kazachstanu. To biskup Schneider i, i ja wtedy jeszcze nie był biskupem, ale on mnie się pytał. Była idea jego, ja się zgłosiłem z tą ideą, mówi, pisz do papieża. Ja bardzo popieram to, co ty piszesz. On mnie przeczytał to wszystko, napisał ją po niemiecku i papież, to było w, w końcu dwa tysiące piątego roku, żeby rozdała, i, i tam było tak napisane, Ojcze Święty, może ty chociaż rozdawaj Komunię Święte na kolana i do ust, bo dasz wtedy zachęty innym, którzy naprawdę cierpią z tego, że muszą rozdawać inaczej. I on nam odpisał. W dwa tysiące szóstym roku na początku otrzymaliśmy od niego list niewielki. On mi mówi, że on rozdziela nasze trwogi co do banalizacji Najświętszego Sakramentu, kiedy tam znajduje się na, na placu Świętego Piotra, bo ludzie wzięli na rękę, nie wiedzą, co to jest, turyści, nie wiadomo kto. I mówi, ale jeżeli by ja, papież Benedykt szesnasty, papież, nie jakiś tam biskup z Kazachstanu, a on mówi tak, że jeżeli by ja zaczął w tym momencie rozdawać komunię na kolana i do ust, to byłoby więcej szkody Kościołowi, czym, czym było do tego czasu. I on uzasadnia dlaczego. Następna fraza pisze tak, następne zdanie. Bo największe ugrupowania w Kościele walczą właśnie w tej dziedzinie, żeby komunię nie dawać na kolana i do ust. Papież Benedykt szesnasty boi się rozdawać komunię święte na kolana i do ust. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? A w Watykanie co komuna? W Watykanie był mocny komunizm sowiecki. Czy blada kserokopia polskiego komunizmu? Czy włoskiego komunizmu? No tam byli jakieś takie pacholki, tam chodzili, krzyczeli, Unita była taka, Unia tam jakaś partia. No i co z tego? Oni banany jedli, myśleli, że komunizm to dobrze, ale oni nie doświadczyli Syberii. Rozstrzeli nie, nie doświadczyli, można było mówić o jakiejś tam komunie. A papież już się bał? A jemu biskupi z Kazachstanu napominali o tym. A biskupi z Kazachstanu napominali Bergoglio, że Bergoglio, ty nam wytłumacz Amoris Laetitia, co ty tam robisz? A żaden biskup z Polski nie, nie powiedział do papieża, ty coś tam źle, źle robisz.
No niech ludzie robią różnicę. Jak ktoś ma dobre podniebienie, to on wie, czy to słony, czy nie słony, ten barszcz, czy tam jakaś, jakiś rosół. Czy to gospodynia zrobiła, czy to zrobiła na sprzedaż, a nie na, na jedzenie. Potem żołądki powysadza po takim barszczu, czy zupie. A tak samo, jeżeli księża takie głupoty gadają, ludzie, ludzie naiwni, jak owce. Oni chodzą, a taki ksiądz to powiedział, a on tam um, chwała Bogu, a on tam um, modlitwa tam uzdrowienia. No i COVID. Wszyscy dbają, Morawiecki dba o moje zdrowie. Niech o swoje dba. Co on moja mama rodna? Co mój ojciec rodny, siostra moja? Jeżeli do szpitali nie może nikt wejść, żeby tam wesprzeć tych biednych chorych. Oni wariują tam. Kiedyś chodzili, zupy przynieśli chociaż domową, a nie byli jaką tam e, państwową. Bez tłuszczu, bez niczego, tam tak byli, byli jak. Jakiegoś kogutka zażnie swego konkretnego. Na tym to polega. To znaczy Kościół zszedł z, z tego z piedestalu, jest po polsku takie słowo?
Piedestał.
Zszedł i jak to się mówi, złączył się z tłumem. A tłum, co, co chce tłum? Tłum chce igrzysk i co? I żarcia. Tłum. Tak jest, nie? Tak to było w, w, w Rzymie.
No jest tak.
Tak, tak było. Zabijali chrześcijan i, i to było wszystko. Dlatego dopóki nie wrócimy do rygoryzmu Ewangelii, a na to nic się nie zanosi, te biskupi niezdolni na to wszystko, tym bardziej, że z Watykanu naznaczają najgorszych. O tym pisałem jeszcze w dwa tysiące piątym roku. Nic to nie do kogo nie przemówiło, tylko nabrałem się na, napadnięć na siebie, ale ja to się nie boję, to mnie to nie obchodzi wcale. To ich problemy, nie moje. I naznaczają najgorszych, a co najgorszy może zrobić? On będzie stał za owczarnią? Nigdy w życiu. Chrystus jest prawdziwym pasterzem. A jeżeli biskup nie jest prawdziwym pasterzem, nie, nie łączy się z Chrystusem, on nie będzie dbał za owce. Absolutnie. On zamknie się w swoim pałacyku. I będzie jeszcze potrzebował, dajcie mi pieniądze, bo ja muszę to utrzymać. Albo jemu masoni zapłacą za to, że on pomógł to zrobić. Dlatego, dlatego dzisiaj, dzisiaj, jak to się mówi, każdy walczy za swoje zdrowie i każdy walczy za swoje zdrowie duchowne. Kto coś ma, niech szuka tych, którzy naprawdę coś mają. Niech wyczuje to. A duch podpowie zawsze, jeżeli człowiek szuka, zawsze znajdzie dobre. Zawsze znajdzie dobre. A kto nie szuka, a bierze wszystko, co, co błyszczy, wydaje się mu złotem, to nie jest tak. Bo fachowiec znajdzie złoto, a gdzie nie złoto. A dyletant, on to wszystko bierze za złoto.